Cześć, tu Piotr. Witam w bitwie Śródziemie. Wczytałem ostatni zapis i zacząłem misję od nowa. Udało się nam zdecydowanie nieco lepiej załatwić wszystkich tych korsarzy. Zrobiłem więcej galeonów, mamy ich teraz 6, mamy 4 statki transportowe, więc możemy się spokojnie udać i spróbować zdesantować się na stoczniach korsarzy.
The Corsairs must be coming from a stronghold in the south. Find it and capture their shipyard.
Cichaj tam, panie narrator. Wiem, co mam robić.
Once the transport draws close to the shore, select the battalions inside it to unload the transport.
Dobrze, dobrze, wiem, co zrobić. Można kliknąć, żeby ich wysadzić, można też kliknąć na ziemię, wtedy po prostu wysadzą ich tam wszystkich. Myślę, że to jest nieco skuteczniejszy sposób. Mam 4 statki transportowe. No, może się nawet trochę postrzelać, ale może nie za bardzo, bo mają katapulty. Czy muszę was pojedynczo wyrzucać, naprawdę? O nie.
They're beyond our range!
Dobra, wyrzućcie ich szybko, zanim mi zniszczą te transportowce całkiem. No oczywiście nie. Łuczników, tak? Łuczników straciłem.
Match their strength!
No dobra, no. Będziemy musieli jakoś to przetrwać. Lasu elfów to nie dam rady zrobić.
Cut them down! Die, creature of shadow!
No, Bombadyl nie jest za dobry w niszczeniu katapult. No ale przynajmniej trochę coś tam nieco ich straszy. Musimy zabrać te kopalnie, te stocznie przede wszystkim, no bo to one są tutaj problemem.
Keep your wits about you. I will be your
Okej, no.
He's a merry fellow. Hearken now and hear us.
Czy ty możesz się tak rzucać po prostu przechodząc obok niej? Tak, dobra. Zaraz będą nasze stocznie i będziemy już mieli problemu z tym wszystkim.
The Corsairs must be coming from a stronghold in the south. Done.
Okej.
Find it and capture their shipyards.
Udało nam się i co teraz? O, super.
The wind carries a fell note across the waters. The heralds of the Armada sound their assault.
Okej, no musimy wracać. I to jak najszybciej.
The shadow must be stopped.
Gdzie są moje transportowce? Zostały dwa ledwo żywe. Zrób tu szybko kolejny.
A galeony niech może płyną, ich tam trochę po... Mogłem wcześniej ich wysłać, bym wysłał poniszczył te transportowce częściowo i by nie mieli aż tak dużej armii. Teraz trochę za późno na to.
Something is afoul. Elves of Mithlond!
Wy wejdźcie tu, bohaterowie tu.
The enemy is upon us!
No, wszyscy wyszli. Dobra, musimy zacząć się tutaj rekrutować trochę, bo...
They've launched another assault! Stay on guard!
O nie. Dobra, uciekajcie szybko. Wy tam zostańcie i próbujcie coś zrobić, ale... Kurczę, nie pamiętam, żeby tutaj było aż tak ciężko z tym wszystkim. Nie, no ale wy jesteście wolni. No, ty jesteś wolny, bo jesteś tak mocno ranny. Dobra, mamy koszary ulepszone, róbmy łuczników z Mrocznej Puszczy. O nie, tyle tego biegnie tutaj. Nie mamy nawet bombadila, tylko jedną wieżyczkę możemy zrobić samotną. Tak, gdybym te galeony wysłał wcześniej, to bym część tej armii na pewno zabił tutaj. Ale nie wiem dlaczego... A, zaraz, możemy mieć budowniczych, tylko muszę ich sobie kupić. No tak, to by miało sens. Okej. Moja wina, moja wina. Faktycznie, zapomniałem, że jest taka możliwość jak kupowanie budowniczych. Okej, oni za bardzo chyba nie chcą atakować na razie. Wy jesteście zawsze zakamuflowani. Okej, są już bohaterowie.
I know these parts. With haste! Release the
Dobra, wy robicie dużo obrażenia.
Something is afoul.
Ale rzeczywiście, nie pomyślałem zupełnie o tym,
Fair sight indeed.
że mogą tu być potrzebni budowniczy, których sam mogę sobie kupić.
I know these parts.
No, dobra, nauczkę mam przynajmniej na przyszłość, myśleć o tym, co się dzieje. Dobra, bohaterowie są w stanie ich powstrzymać, szczególnie, że oni za bardzo tutaj się nie ruszają. Rób wojowników z Lorien. <clears throat> Mają dużo pikinierów, więc... I dużo zbrojnych, a nie mają kawalerii, więc nie będą mi potrzebni ci pikinierzy, tylko raczej właśnie wojownicy.
Building materials!
My możemy sobie też zrobić tutaj konnicę szybko.
Time to build this structure. Be alert, sentry. Ready your tools.
I weź mi drzewko zrób, przecież nie mam pieniędzy za bardzo.
They attack!
No i no, gdybym wcześniej się na to zdecydował, na zrobienie tych budowniczych, tak jak powinienem był zrobić, to nie miałbym teraz tego problemu. Mogliśmy też od razu wcześniej zacząć krasnoludzko bogacić. A, nie mamy żadnych drzew. Za tamtym podejściem jedno drzewo mi przeżyło, a to przeżyło, ale oni mi je zniszczą, prawda? Czy nie? Nie, nie mogą tutaj wejść. Dobra, to je zabogacimy.
Ready elves. There's a battle coming. I know it. Elves of Mithlond. The building is now finished. I will be your guide. We bring swords from Lorien. Spread across these lands.
Okej, dobra, udało się nawet zrobić armię, zanim w ogóle podeszli, bo oni chyba nie chcą podejść.
The green pasture is ready.
Dobra, rozbuduj kuźnię, może uda się jeszcze do strzału dojść ulepszonych.
Something is afoul. Line it up. With haste.
No jeden batalion z tych pikinierów jest mocno ranny. Dobra, no chyba musimy po prostu w nich wejść, bo oni nie za bardzo chcą. Myślimy pikinierów pierwszych, bo oni są wytrzymalsi przeciwko łucznikom. Więc oni zbiorą pierwszy ostrzał, lepiej sobie radzą z łucznikami niż zbrojni. No ale dalej już nasi łucznicy są bardzo silni, więc powinno być w porządku.
I will face them. Weapons!
Straciliśmy jeden z batalionów pikinierów, ale to nic.
These lands. In line, we must protect Middle-earth. Stay close. There they are! Your corruption ends here! Silence them! Line it up! We must stand against them! Stand fast!
Z tego co widać tutaj wszystko idzie dobrze, ten atak nie jest zbyt duży. Ci korsarze dalej tu stoją, ale nie wygląda na to, żeby cokolwiek mieli tutaj groźnego zrobić. Może podpłyniemy tam galeonami, żeby trochę zrobili roboty. Może coś tam pomogą.
Just resting my arms. I'm ready.
No, chyba jednak to nie wszystko.
The dwarves!
A, okej.
The dwarves have come! The heart of the dwarf is a restless one. When the battle calls, we answer.
To nie jest nic dla nas problematycznego, to że przyjechały krasnoludy. Raczej to jest dla nas miłe bardzo. Okej, coś tam w nich możecie, macie zasięg lekko.
The shadow must be stopped.
Jakby wykorzystać te krasnale? Mamy wozy. Mamy budowniczych.
We have the best materials.
Tylko czy my chcemy coś robić krasnoludzkiego tutaj? Myślę, że nie ma sensu się jakoś tutaj bardzo rozbudowywać. Lepiej zrobić po prostu wieżyczki. Chyba że fortecę krasnoludzką, ona ma dobre ulepszenia dosyć. I jakiś mur nawet zrobić. Mur mógłby nie być wcale taki głupi, ale chyba nie ma sensu. Lepiej zróbcie jakieś palenisko.
We've improved the
I posąg bohatera niech będzie. On zwiększy nam morale, obrażenia i wszystko. Wy ciągle idziecie, w porządku. I bym zrobił też miejsce z ulepszeniami.
My arms get tired, you know.
Czyli warsztat, bo to pozwoli nam ulepszyć te krasnale. One przyszły nieulepszone. Krążek chyba nie musimy dawać. I wszyscy są polewelowani lub prawie, więc nie będzie się opłacało za bardzo tego robić. Dobra, dodajmy do łuczników łuczników, dodajmy do wojowników wojowników. Jeden dodaj wojowników. Ale Glorfindela dajmy na trójkę razem z wozami. I zróbmy jeszcze batalion kawalerii, czy nie starczy nam? Nie starczy nam miejsca. Drzewka nie ma sensu robić. Łucznikom dam strzał ulepszone. Jest palenisko, jest posąg bohatera.
No time for standing about. Where is the build site?
Więc poróbcie jeszcze samotnych wieżyczek. Ty też zrób wieżyczkę elficką tutaj.
Build up this land.
Dobra, jest moja pseudokawaleria. Dajmy mój pierwszy rząd w taki sposób. Tylny... Oj, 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 oj. Prosiłbym o nie latanie, tak? Tylny rząd, tak. Nie wiem, czy oni będą mieli jakąś kawalerię. Trudno powiedzieć.
Our homes must be defended.
Za 20 sekund przybędą. Można już robić katapulty. Dostaliśmy możliwość. Czyli też możliwość płonących strzałów do katapult. Daj im armorka, no ani pikinierzy, czy będą do czegokolwiek potrzebni. Nie wiem, no ulepszę was na wszelki wypadek, wstawię was gdzieś z przodu. Nie wiem, czy oni... To są gobliny, więc raczej nie powinni mieć kawalerii. Gobliny nie mają kawalerii, ale... No zobaczymy. Czy możemy jeszcze jakąś moc wziąć? Jest możliwość wzięcia rozproszenia chmur i nawałnicy już są odblokowane. Nawałnica jest niezła, bo pomaga łatwo niszczyć budynki i daje dostęp do słonecznego blasku. Z kolei to daje dostęp do powodzi i trzęsienia ziemi. Trzęsienie ziemi jest bardzo dobre, bo niszczy właściwie całą bazę przeciwnika. Ma tak duży zasięg.
A second assault wave approaches!
Ja jeszcze nie zdążyłem. A, no, może wyślimy nasze statki na nich tym razem. No właśnie tak myślałem, żeby się bardziej ustawić blisko znowu i znowu zapomniałem. Ale chyba zdążymy poniszczyć trochę tych
Contest this threat. Build bombardment ships and repel these new craft.
Tak, powinniśmy być w stanie zniszczyć jakieś transportowce. Chociaż one są dość wytrzymałe, kurczę. No ale jednego zniszczyłem. Mają też jakieś artyleryjskie, no my nie mam dowodzenia, żeby zrobić artyleryjskie statki samemu. No chyba że stracimy jakieś inne statki, ale nie widzę potrzeby. No tutaj jest jeden statek z katapultą, który zaraz możemy zniszczyć tymi galeonami, więc nie powinno być takiej potrzeby. Krasnale. A, dopiero ulepszona jest ta. No dobra, może zdążę was ulepszyć. Może. No, chyba przegrywamy tę walkę. Nie wiem, czy was mogę leczyć? Chyba nie. Zresztą wolę zostawić to na nich. Okej, no nie mają kawalerii, to w końcu gobliny. Gobliny nie mają żadnej jednostki kawalerii chyba? Chwila, muszę się zastanowić, czy gobliny naprawdę nie mają żadnej kawalerii. Mają pajęczą kawalerię. No ale to się za bardzo nie liczy. W sumie możemy was wsadzić do wieżyczek. Po prostu. A, tylko powinienem był im, kurczę, ulepszyć broń przed włożeniem ich do wieżyczek. Nie no nie widzę żadnego problemu w ogóle. Zapomniałem o mojej kawalerii nawet, ale to...
Ride!
No nie było to zbyt trudne.
Ride with wind. We must be off!
Aha, to jeszcze nie koniec, okej. To teraz by się przydało zrobić tych statków, żeby faktycznie zniszczyć im więcej tej floty. Ale nie stać mnie na statki. To słabo. To nie zniszczy nic z floty.
Evil has spread across these lands.
Zrobiłem katapultę, prawda? Tak, właśnie teraz się skończyła. Dobra, nie ma co, spokojnie, wszystko powinniśmy dać radę.
Axes! I'll stand by
Czy jest sens wam dawać te zbroje, skoro siedzicie w środku?
Ready for war!
A tam. Katapultę damy jeszcze, albo nie dawajmy, sprzedajmy ją lepiej. Boję się, że trochę jednak mi zaszkodzi. Po prostu wycofajmy się nieco.
This way, archers. Keep your wits about you. Let's get
Ja bym zrobił w ten sposób, wycofał się tutaj zdecydowanie.
Something is afoul.
How about some fighting?
I mogę zrobić teraz faktyczną kawalerię. To na pewno będzie fajne. Lansjerów sobie zrobić. I wszystkich budowniczych bym wziął tutaj.
Let's get to work.
Where do I go with these?
Building materials!
Where is the build site?
There is work to be done.
Schowajcie się tutaj, budowniczowie, budowniczy, budowniczowie, budowniczowie. I proszę mi nie gincie. Może też zróbcie jakieś drzewka dodatkowe, czy szyby kopalniane. To niby są miejsca, one są tak słabe. Tutaj były te drzewa wcześniej, ale nie warto chyba ich tutaj robić. Szczerze mówiąc. Tam słabe te drzewa są strasznie.
We ride from Rivendell.
Weźmy trochę lansjerów.
I know these parts. Riders!
Ulepszmy wam zbroję i bronię.
I will face them. Keep up!
I teraz tą kawalerią będę mógł mocno
Trumpet, the skies darken.
We must protect the woods.
Ready. This surely is our final battle.
Okej.
Unlikely words from you, Master Dwarf. But we will not perish at the hands of this rabble, I swear to you.
Can't hide from a dwarf.
Spokojnie, nie ma co się martwić, wszystko będzie dobrze. Jeszcze jednych lansjerów? Nie zdążę chyba. Nie mam już dowodzenia, dobra.
We ride from Rivendell. Come on!
Tu. Was dołączam do kawalerii, będziecie ulepszeni wszyscy. Dobra, mamy dwa wozy, może wozy powinienem dać tych. Dam im miotaczy toporów może. Sojusznicy dostają obrażenia większe i zdobywają szybciej doświadczenie.
They're invading the shores now!
To jest niegłupie.
We may be stretched too thin!
Okej, mają teraz kawalerię, nie pomyślałem o tym, że faktycznie mogą ją teraz mieć.
How is this possible? The Corsairs have secretly infiltrated our city!
Ready, back archers?
O!
We must gather our strength.
A to mi się nie podoba. Dobra, no chyba musimy tę kawalerię wysłać tutaj na szybko. A główny atak jakoś będzie musiał zostać odparty. Mamy wieżyczki, które są dobre przeciwko kawalerii. Może was też powinienem wysłać do wież, szczerze mówiąc. Trochę będziecie tam bezpieczniejsi.
Our homes must be defended. I will face them.
We must be off!
Aj, te bomby podpalające.
I know the way.
Ale oni sami się w tym spalą. Jak tak na nich patrzę. Okej, wózek straciłem jeden. Ale ten bez sztandaru. Ten ze sztandarem jest ważniejszy, bo daje nam większe obrażenia. Wytrzymali są ci korsarze strasznie. Nie powinienem wam zrobić ten lasek. Chociaż chyba się nie kumuluje z tym, więc to bez znaczenia.
Your guide. Invaders! Here! We must be off! More of them! Silence them!
Okej, dajecie radę? Oj, brakuje tych pikinierów mocno. Powinieneś był ich wywalić wcześniej. Okej, ale chyba udało się odeprzeć atak.
I know these parts.
Tak, błędem było zdecydowanie wysłanie tej kawalerii aż tak daleko, ale wszystko wyszło w porządku, więc nie ma co się przejmować za bardzo.
Have favored us on this day of battle.
Elves will sing of this glorious day.
Najważniejsze to, że udało się wygrać.
The dwarves of the Blue Mountains will fight alongside the free peoples of Middle-earth after all. As this new alliance is celebrated, Arwen Evenstar arrives with the help of the Eagles. She brings the heroes troubled tidings from distant lands. Sauron's massive armies from Dol Guldur have moved north into Mirkwood, the domain of the Elven King Thranduil. The new allies must now rise up and prepare for the long journey eastward to aid their distant friends. Arwen urges the heroes to allow the Eagles to take them directly to Thranduil's side for further counsel.
Wyruszamy więc do Mrocznej Puszczy. Zobaczymy, co nas tam czeka. Lecimy. Na razie będzie coś innego chyba. Po drodze.
Chyba pamiętam, co to jest. To jest chyba przygoda króla Daina ze swoimi krasnoludami.
While the heroes wing their way east, Sauron's armies march north from Dol Guldur and arrive at a human settlement on the river Celduin. Dwarves from nearby Erebor, led by King Dain, come to the aid of their human allies to the south. Before the battle ensues, Dain sends a messenger to King Thranduil of the Wood Elves, asking for their help. The dwarves must fight a desperate battle while they await reinforcements from the elves.
Wygląda groźnie.
Gone ill. Our forces scattered, the settlement overrun. We need the luck of the gods or all will be lost. By the hammer of Glóin, we're cut off.
Uff.
We must get back to the docks and the rest of our forces, or we're as good as dead.
No a co tam masz? Potężny szał. Wskazany do sojuszniczej szybkości obrażenia.
Let's get in there! Weapons, dwarves, weapons!
Szarżujcie na nich. Zresztą sobie powinienem wysłać tych silniejszych, żeby szarżowali.
Balin would be proud!
Co to daje? Co? Tu też mam armię, ale to oni nie są moi.
Battle is near. I can smell it.
Szybkości zadawane obrażenia. A wrogie jednostki tracą wzmocnienia. O!
Follow me!
Są nowi.
Keep up now!
Nie mogę tego dać.
How about some fighting?
Nie rozumiem. Dobra, nie będę próbował tego zrozumieć, tylko po prostu...
Mithril mail is ready!
A. Nie wiem, skąd te ulepszenia przychodzą, no ale nie będę się tam bardzo nad nimi zastanawiał, tylko będę je brał. Tutaj widzę jakieś pieniążki, myślę, że się przydadzą nam.
We must protect our own!
A, to są nasi ludzie z Dali.
Protect this area.
Okej, nie ogarnąłem. Jest ich trzech, nie wiem, czy jest sens ich trzymać. No jakieś sukcesie, to będzie jeszcze jeden. Dobra, dam im zbrojkę z Mithrilu. O nie.
No i ci ludzie zdali, dałem im mifrilową koszulkę. Dobra, sprzedam, zanim zginą. I moi łucznicy, idźcie się schować. Okej, udało się chyba wszystko powstrzymać na razie. Bombadil zawsze ratuje nam tyłek.
They may be near.
Dobra, lećmy, lećmy. No tam gonią jakiegoś randoma, my tu zostawimy w spokoju raczej. Weźmy Ups. Może trzeba było ich uratować jednak. Oj, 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 uciekaj to stąd szybko. O, jeszcze dostał upartą dumę, odporność na strach. O, prawie nam umarli nasi łucznicy z dali. Szybko, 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 szybko. Szarżujcie na nich. Przewróćcie ich. Dobra, jest prawdziwy kolejny łucznik. Cały batalion.
Keep going. Men of Dale! They may be near.
O nie, chcę zmiażdżyć naszych łuczników.
Hold your fire! Let's go! Keep your heads up. Have you had enough? Weapons cut with ease!
Dobra, zastrzelcie go szybko, zanim was zabije. Nie no, nie da rady. Ała! Zabijcie tego olbrzyma. No i tyle z moich łuczników. Kurczę, prawie cała armia mi umarła. Dain też prawie nie żyje. To wygląda bardzo źle. Wygląda jak przegrana misja. Wiecie co? Chyba spróbuję tę misję zagrać od początku następnym razem, ale na razie dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na następny odcinek, w którym może coś nam się uda. Dobranoc.